W tym odcinku pokażę Wam, jak analizować kampanię Google Ads, jakie mamy metryki, jak to wygląda na wykresach, jak się w tym wszystkim odnaleźć na takim podstawowym poziomie. Trzymajcie się i zapraszam na odcinek. Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam trochę, jak zrobić taką bardzo podstawową analizę efektywności Waszych kampanii reklamowych. Więc pierwsza rzecz, od której sobie zaczynamy, to jesteśmy w głównym panelu, czyli kampanie i, i przegląd. I tutaj mamy rzut oka na nasz cały dashboard. Najbardziej kluczowe, jak widzicie, ja mam tutaj odklikane bardzo duży zakres dat i to jest podstawa do naszej analizy, czyli żeby, aby sobie ustawić odpowiedni okres, który będziemy mierzyć i ewentualnie, jeżeli chcemy, możemy też to porównywać, czy tutaj na dole mamy okres porównawczy. Ja w chwili obecnej wziąłem sobie maksymalny zakres dat, więc nie mogę go porównywać. Gdybyśmy wzięli, dajmy na to jakiś inny czternaście dni, no to automatycznie na ten okres tutaj będzie się porównywał. To jest konto, w którym obecnie nie są prowadzone żadne kampanie reklamowe, więc u góry ustawiamy okres bazowy, a na dole ustawiamy okres porównawczy. Ja w tym przypadku spojrzę sobie po prostu na całą historię tego, tego konta. No i dobra, teraz jak to wygląda, to jest z punktu widzenia tego ekranu, w którym będziemy się poruszali. Mamy do wyboru cztery elementy. Co jest dosyć też istotne, możemy sobie te elementy odklikiwać, czyli w chwili obecnej tak naprawdę na wykresach nie widzimy nic. Gdybyśmy je sobie rozklikali, to one się po prostu w ten sposób nam nakładają, więc widzimy jakąś tam linię trendu, możemy sobie zobaczyć po prostu, w jaki sposób wzrastały koszty, w których miesiącach, w jaki sposób wzrastały bądź też spadały konwersje, jak to się wszystko zachowywało, więc w ten sposób możemy sobie tutaj to wizualizować. To, co ja chcę Wam pokazać dzisiaj, to są elementy, które mamy tutaj domyślnie do, do wyklikania. Przejdziemy sobie przez te najważniejsze, które po, po, pozwalają nam po prostu zorientować się, jak wygląda efektywność naszej kampanii. Dobra, zacznijmy sobie od tego, ja po prostu będę po kolei zmieniał te elementy na pierwszym wykresie i będę Was prowadził przez jakiś taki pewien proces tych głównych, które tutaj wydaje mi się, że są najbardziej kluczowe i, no i też podstawowe z punktu widzenia analizy jakiejkolwiek reklamy. To, co wam tutaj też jeszcze dorzucę, to jest to, że ja w chwili obecnej sobie patrzę na wszystkie nasze reklamy. Gdybym tutaj chciał wybrać jakąś kampanię, to tak naprawdę mogę też tutaj z tego poziomu wybierać, że to ma być kampania A, kampania B, kampania C. No i to działa po prostu jak taki filtr, który nam ogranicza ilość danych i nie patrzymy na wszystkie kampanie, tylko patrzymy na jedną z nich. Ja tego nie robię, jest to konto klienta, więc po prostu staram się też nie pokazywać wam aż tak dużo historycznych danych. Dobra, więc teraz jest tak. Pierwsza rzecz to są wyświetlenia, czyli w tej informacji widzimy w ogóle, ile osób widziało naszą reklamę. Więc do ilu osób dotarliśmy i ile osób zobaczyło naszą reklamę, może to jest trochę źle powiedziane, ale ilu osobom się ona wyświetliła. Więc dajmy na to w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego roku takich wyświetleń mieliśmy siedem tysięcy wyświetleń. Nie znaczy to, że siedem, siedem milionów wyświetleń, nie znaczy to, że siedem milionów osób widziało tą reklamę. Mogło ją widzieć milion osób i każda osoba mogła ją widzieć po siedem razy. Więc to jest jakaś pierwsza informacja, którą mamy, więc widzimy, jak się zachowywały wyświetlenia. W tym drugim elemencie kliknę, dam sobie kliknięcia, czyli możemy sobie zobaczyć, w jaki sposób wyświetlenia z kliknięciami się nakładały. Czyli tutaj mieliśmy siedem milionów wyświetleń i sto kliknięć, a dajmy na to w trzecim kwartale mieliśmy tych wyświetleń trzy miliony, a kliknięć mieliśmy już sto dwadzieścia jeden. Więc jak widzicie, tutaj nastąpił jakiś wzrost kliknięć, a tak naprawdę spadek liczby wyświetleń, czyli mamy dwa razy mniej wyświetleń, a dwa razy więcej kliknięć, więc to jest jakiś punkt do zastanowienia, co tutaj nam się wydarzyło w tym momencie. Tutaj sobie wrzucimy trzeci element, czyli to jest C T R. No i C T R jest pewnego rodzaju wypadkową wyświetleń do kliknięć, czyli jest to procent z trzydziestu siedmiu milionów wyświetleń, w okolicach tam dwóch procent, jeden przecinek osiem procent nastąpiło kliknięcie, czyli co pięćdziesiąta osoba klika w naszą reklamę, więc to jest takie połączenie kliknięć i wyświetleń w tym, w tym przypadku. Kolejny element, który już sobie tutaj dorzucimy, ja część rzeczy pogaszę, żeby to było trochę czyściej zobaczyć. Możemy powiedzieć, ok, tutaj tych wyświetleń mieliśmy więcej, no bo ten koszt również wynosił więcej, czyli w pierwszym kwartale wydaliśmy dwieście tysięcy, tutaj tych wyświetleń mieliśmy automatycznie mniej, no bo już koszt wynosił sześćdziesiąt tysięcy, czyli mieliśmy trzy miliony wyświetleń za sześćdziesiąt tysięcy, tutaj mieliśmy siedem milionów za dwieście tysięcy, więc jak widzicie, ta proporcja jest taka nie, niewspółmierna, tak to trochę nazwijmy, nie jest to proporcjonalna zmiana. Dobrze, polecimy sobie dalej, czyli mieliśmy tutaj koszt i teraz tutaj możemy tutaj sobie dorzucę ten, ten budżet i połączę to razem z C P M-em i ten C P M wyklikam nam tutaj. Czyli C P M to jest koszt za tysiąc wyświetleń, czyli żebyśmy wyświetlili mm, tysiącu osobom tą reklamę, czyli tutaj ten element, który się tu pojawia, czyli te wyświetlenia, to musieliśmy za to zapłacić średnio w całym tym okresie dwadzieścia cztery złote. Ale to oczywiście nie jest stała, bo w dwa tysiące dwudziestym drugim taki C P M wynosił trzydzieści siedem złotych, tutaj nam spadł do w okolicach dwudziestu złotych, tu już wynosił pięćdziesiąt złotych i tu już wynosił sześćdziesiąt złotych. Czyli tak naprawdę pokazuje nam to, że tam, gdzie te C P M są wyższe, tam nasza reklama była droższa, czyli za te same tysiąc złotych mogliśmy w tym przypadku uzyskać, ja to liczę szybko w głowie, jeżeli mamy pięćdziesiąt złotych, to za, to za tysiąc złotych mogliśmy uzyskać dwadzieścia tysięcy wyświetleń, a w tym przypadku mogliśmy uzyskać, dajmy na to około pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń, ponieważ po prostu Koszt wyświetlenia tej reklamy był w tym przypadku tańszy, w tym przypadku był dwu albo nawet trzykrotnie droższy. Dobra, więc tutaj mamy połączenie między C P M-ami. Tutaj oczywiście jest ten koszt, który Wam wcześniej pokazywałem. Mamy też docelowy koszt za akcję, czy te R O A S-y, które tutaj mamy w tym przypadku. No i mamy jakieś rzeczy dotyczące mm, obejrzeń, współczynnika obejrzeń. Nawet nie wiem, czy robiliśmy kiedykolwiek jakąkolwiek reklamę na, na YouTube, tak tutaj w tym okresie pojawiały się tematy wyświetlenia, więc to już odpuszczę na tym etapie, bo te rzeczy związane z wyświetleniami, z, z obejrzeniami są bardziej skorelowane z formatami wideo. Tutaj mamy jakieś dodatkowe współczynniki związane z konwersją, z udziałem w wyświetleniach, udziałem konkurencji i tak dalej, więc je na tym etapie odpuszczę. W moim odczuciu te, które Wam pokazałem w dniu dzisiejszym, czyli wyświetlenia, kliknięcia C P M, koszty, to są te, które są dobrym punktem wejścia w ogóle w to, co się z tą reklamą działo, bo jak widać, nawet patrząc na to per te wykresy, są tutaj pewnego rodzaju anomalie, które możemy dostrzegać, no i które możemy później następnie zgłębiać, schodząc dalej i po prostu dzieląc to na mniejsze kampanie, dorzucając bardziej szczegółowe metryki, ale to już myślę, że nie, nie na ten odcinek. Wielkie dzięki za dzisiaj. W taki sposób możecie również analizować wasze kampanie i przeklikiwać się przez te główne parametry. Trzymajcie się, cześć.